Piłką nożną interesuje się cały świat, nie inaczej jest w Polsce. Na czas mundialu wszyscy jesteśmy ekspertami. Michał Prusak, kanał Warszawski Boks. Zapraszam Was do oglądania jak zawsze szybkiego, krótkiego materiału. Pozdrawiam. Reprezentacja Polski pierwszy raz od trzydziestu sześciu lat awansowała do fazy pucharowej Mistrzostw Świata. Po bezbramkowym remisie z Meksykiem, zwycięstwie dwa zero z Arabią Saudyjską i mimo porażki w ostatnim meczu z Argentyną dwa zero, Polacy zapewnili sobie drugie miejsce w grupie C różnicą bramek. W niedzielę jednej ósmej finału Polska zagrała bardziej ofensywniej i daleko jej było od taktyki z poprzednich meczy, gdzie zainteresowani byli grą na zero z tyłu. Dla wielu kibiców Polska wreszcie wykorzystywała potencjał ofensywny. Ostatecznie ponieśli porażkę z Francją jeden trzy, drużyna trenera Michniewicza pożegnała się z turniejem. Mimo historycznej chwili pojawiły się olbrzymie głosy niezadowolenia za styl, w jaki trener Michniewicz tego dokonał. Ultraofensywnie, brzydko, taktyka opierała się na przeszkadzaniu rywalom. Część kibiców nie bała się powiedzieć, że woli oglądać przegrane mecze, miłe dla oka, niż wymęczone zwycięstwa. Zanim Polska opuściła Polskę, zagrała mecz towarzyski z Chile, a po nim wywiadu udzielił Krychowiak. Nie oczekujcie od nas, że będziemy grać pięknie. My po prostu prezentujemy taki styl gry. To przynosi odpowiednie rezultaty i tego się trzymamy. Odpowiednia defensywa, przesuwanie i wykorzystywanie niewielkiej liczby sytuacji. To daje nam wygraną. Tak też będziemy grać na mundialu w Katarze, dodał. Oczywiście wylała się fala krytyki. Natomiast Wojciech Szczęsny po wyjściu z grupy dla Przeglądu Sportowego oznajmił wprost: za stary jestem, żeby podziwiać piękno futbolu. Więcej razy na mundialu z grupy nie wyjdę. Awansowałem do jednej ósmej finału Mistrzostw Świata i dobrze mi z tym. Trener lidera Ekstraklasy Rakowa Częstochowa uznaje awans z grupy za duże osiągnięcie reprezentacji Polski. Trener Marek Paszpun stwierdził: patrzę na to w ten sposób, że ludzie oczekują ideału. Chcą, żeby sukces był osiągnięty w bardzo dobrym stylu, przy dominacji na boisku. Oczekiwania są bardzo duże, a ta drużyna nie jest chyba w stanie dać nam tego wszystkiego naraz. Moim zdaniem trzeba się cieszyć z tego, co mamy, bo takie zespoły jak choćby Dania czy Ekwador chciałyby być na naszym miejscu. To tylko pokazuje, że naprawdę osiągnęliśmy sukces. Znalezienie się w najlepszej szesnastce globu to duże osiągnięcie. Rozumiem, że kibice są rozczarowani środkami, za pomocą których doszliśmy do sukcesu, ale nie zapominajmy, że nikt nam czterech punktów nie podarował. Natomiast najjaśniejszy punkt drużyny narodowej i zarazem jeden z najlepszych napastników świata, Robert Lewandowski, chwilę po przegranym meczu z Francją prezentował odmienne zdanie. Na pytanie, czy awans z grupy wystarczająco go zmobilizował, aby wziąć udział w kolejnym mundialu. Do kolejnego mundialu jeszcze daleka droga. Potrzebna jest radość z gry, nawet w niedalekiej przyszłości. Gdy próbujemy atakować, jest inaczej, gdy gramy defensywnie, tej radości nie ma.
Piotr Zieliński dołączył do Roberta, nie wypowiadając się zbyt pochlebnie na temat taktyki. Na pewno był to nie tylko mój, ale całej drużyny najlepszy mecz. Pokazaliśmy, że potrafimy grać w piłkę, po ziemi, podaniami. Przyjemnie się grało nie tylko mi, ale całej drużynie. Przeciwnikami byli aktualni mistrzowie świata, a potrafiliśmy się im i tak przeciwstawić. Grać z nimi długo, momentami jak równy z równym. Nie ma się kogo bać. Właśnie takiego podejścia brakowało w meczach grupowych. Uważam, że tak musimy grać cały czas. Dziennikarz pan Wołosik z Przeglądu Sportowego zapytał byłego reprezentanta Polski Radka Kałużnego. Wracając do Lewego, kiedyś na Franciszku Smudzie też wykonał medialną egzekucję i też po turnieju Euro dwa tysiące dwanaście. Wszystko na zimno i z wyrachowaniem robi po fakcie. Byłby kozakiem, jeśli podczas mistrzostw ogłosiłby, że trener nie panuje nad drużyną i nie potrafi jej ustawić, wykorzystywać potencjału. Po szkodzie to każdy mądry. Zauważyłem pewną prawidłowość, że jeśli reprezentacja wygrywa, to Robert i reszta, a jeśli przegrywa, to przegrywa tylko trener, a Roberta przy tym nie było. W mediach pojawiają się kolejne informacje na temat niezgody między trenerem a piłkarzami. Wiele wskazuje na to, że Czesław Michniewicz nie cieszy się poważaniem. Zdaniem Przeglądu Sportowego ofensywna taktyka zastosowana w meczu z Francją była wynikiem zmowy liderów drużyny, czyli Roberta Lewandowskiego i Piotra Zielińskiego, a oliwy do ognia dolał temat premii obiecanej przez premiera Mateusza Morawieckiego. Za każdym razem człowiek się łudzi, że może chociaż w sporcie Polska będzie mówić jednym głosem. Najlepiej podsumował całe zamieszanie Zbigniew Boniek na w w w kropka sport kropka p l. Kłótnie, podejrzenia i typowo polskie piekiełko. Oprócz umiejętności zabrakło nam klasy po przylocie.